Słuchajcie, witam jeszcze raz. Część już słyszała, co będziemy robić, część dopiero przyszła. Przede wszystkim proszę o cierpliwość. Mamy wszystkiego przygotowanego na 100 osób, dlatego dla wszystkich powinno wystarczyć. I na początek dwa podstawowe założenia. Słuchajcie, po pierwsze robimy herbatę. Herbata jest do picia i to ma się dać wypić, tak? Słuchajcie, dodatków jest całe mnóstwo, ale jeżeli nasypiecie garściami wszystkiego, to to nie będzie dobre. A po drugie, dzisiaj... Świetnie, bardzo dziękuję panie Tomku, wystarczą. Po drugie, ideą tych warsztatów jest uszykowanie własnoręcznych prezentów na Dzień Babci i Dziadka, który już niebawem, tak? I teraz pytanie, czy wy wiecie w ogóle, jaką herbatę wasza babcia, wasz dziadek lubi? Jakie lubią dodatki? Co by ich ucieszyło? Czy jeżeli zrobicie zieloną herbatę z imbirem, to czy babci będzie smakowało? Trzeba się trochę zastanowić. Ja wiem, że to nie jest proste zadanie, ale też o to chodzi. Jeżeli nie wiecie, co lubi babcia, dziadek, spróbujcie zrobić taką herbatę, która będzie smakowała wam. Okej, zobaczcie, dodatków jest dużo. W zielonych miskach mamy herbatę zieloną, czyli tą taką zdrowszą, nie? W czerwonych miskach mamy herbatę czarną. Więc tutaj można, no, kwestia wyboru jest o tyle, że mamy takie miejsca, tak? Herbatę zieloną parzymy, wiecie w jakiej temperaturze? 60-70 stopni. Wtedy uzyskuje wszystkie swoje właściwości, na pewno babci, dziadka wzmocni. Dobra, identyfikujemy dodatki, żebyście wiedzieli, co do tej herbaty chcecie dodać. Co mamy na tackach, tak? Ja nie mogę do Was wszystkich podejść. Na tackach są rzeczy podobne, ale nie wszędzie są identyczne. Takie duże czerwone liście. Są w niektórych miejscach duże czerwone liście, tak? O właśnie te. Co to jest? Hibiskus. Hibiskus da takiego kwaskowatego aromatu i herbata zrobi się lekko czerwona. Co mamy jeszcze? Duże suszone plastry, to pewnie wiecie co? A to? Zaraz. Duże jabłko, małe pomarańczowe kuleczki to jarzębina, świetnie. A obok takie ciemne kuleczki.
Tak? Czarna porzeczka. Obok mamy różę, taką owalną, tak? To jest dzika róża, świetne źródło witaminy C. A, szukaj gdzie pieprz. Jest też dereń. Czy ktoś znajdzie derenia? On nie jest na wszystkich tackach. To nie dereń. Takie suszone, małe kulki, podobne do dzikiej róży, ale mniejsze. To jest dereń. Słuchajcie, a te kolorowe, takie w kostce kolorowe. Co papaja. Obok ananas, a jest też imbir, więc ostrożnie z dodawaniem, bo ktoś zechce zrobić herbatę ananasową, a doda imbiru i babcia może się krzywić trochę. Słuchajcie, co mamy jeszcze? Żurawinę. Poznajecie, gdzie jest żurawina? Dobra, a takie pachnące pałeczki, goździki, rozpoznajecie, gdzie są goździki? Okej. Obok takie gwiazdki gdzieniegdzie są, to anyż, tak? A takie pokruszone i pachnące brązowe to cynamon. I zobaczcie, jakie ważne jest, żeby wiedzieć, jaką herbatę robimy. Bo jak dodamy do herbaty cynamon, goździki, anyż, to ona będzie miała taka zimowa herbatka rozgrzewająca. Ale jak do tego dodamy ananasa i papaję, no to nie wiem, czy komuś to będzie smakowało. Dlatego ważne jest, co do waszej herbaty się dostanie. A takie suszone, zobaczcie, mamy takie żółte płatki suszone. Żółte suszone płatki to nie jest mlecz, tylko to jest nagietek. Świetna roślina lecznicza, bardzo polecam. Myślę, że będzie pasowała do każdego rodzaju herbaty. A obok takie niebieskie. Niebieskie to haber bławatek. Pięknie wygląda w herbacie. A taka trawa, widzicie taką trawę? Nie dość, że dobrze działa na żołądek, babcie chyba by się ucieszyły, to jeszcze ma taki aromat jak cytryna. A jeszcze jest skórka pomarańczowa. Widzicie skórkę pomarańczową? Okej, dobra, mam nadzieję, że każdy mniej więcej zidentyfikował dodatki. Dobrze się zastanówcie, co byście do herbaty chcieli dodać, bo słuchajcie, proporcja też jest ważna. W herbacie musi być więcej herbaty niż dodatków, tak? Okej, słuchajcie, dodatków ma być nie za dużo, tak? 3-4 kuleczki dzikiej róży na porcję herbaty wystarczą, tak? Żebyście mieli tego świadomość. A po drugie, słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Musimy wiedzieć, jakie dodatki tam się znajdą, ponieważ wszystko musi być podpisane. Jak idziemy po herbatę do sklepu, to nie kupujemy kota w worku, tylko mamy skład i datę produkcji. I tu będzie tak samo. Wszystkie dodatki należy potem na etykiecie, której ja będę rozdawać, podpisać. Piszemy datę dzisiejszą, czyli datę produkcji, żeby było wiadomo, ile herbaty można używać. Można używać rok od daty produkcji. I podpisujemy. Możemy nazwać swoją herbatę, możemy podpisać dla babci i dziadka, o tym potem. Słuchajcie, teraz podaję proporcje. Każdy z Was nabiera 10 do 12 łyżek herbaty. Słyszycie? Ile łyżek herbaty? Tak, a czemu od 10 do 12? Bo jeden weźmie z czubkiem, to bierze 10, a jeden bierze płaskie, to bierze 12. Mniej więcej tyle zmieści się do torebki. Torebki Was zweryfikują, czy dobrze aptekarsko mierzycie, bo jak będzie za dużo, to się po prostu nie zmieści. 10 do 12 torebek, łyżek herbaty i dodatków kilka procent, czyli kilka kulek jarzębiny na przykład, kilka kulek, no co tam mamy, dzikiej róży. Słuchajcie, jak dodamy jedno duże jabłko, to to w smaku w całej herbacie nie będzie, więc to jabłko można na małe elementy sobie pokruszyć, tak, żeby to było w całej herbacie. Jak Wam idzie? Okej, świetnie. Bardzo dobrze, świetnie, super. Dobrze, dobrze. Zastanawiajcie się, co dodać. Zobacz, jaki będzie Twoja herbatka? Będzie bardziej rozgrzewająca czy orzeźwiająca? Tym panować. Dziewczyny zieloną herbatkę robią. A, wymieniacie się, super. I co, jaki macie pomysł? Do zielonej to tak nie wiem jak Wam, ale mi na przykład taki tam cynamon to nie pasuje, nie? Ale ananas, żurawina, może trawa cytrynowa, no to te wszystkie płatki ładnie wyglądają w herbacie.
A proszę panią, a do czarnej herbaty trawa cytrynowa może być?
Myślę, że tak, są takie mieszanki. Ona będzie taka jak herbatę czarną z cytryną pijemy, a ona właśnie podobnie ma taki aromat lekko cytrynowy, także jak najbardziej. Przepraszam. Okej, dziewczyny, jakie tam dodatki będziecie wybierać? Wasza będzie taka herbatka rozgrzewająca czy orzeźwiająca? Co tam babcia lubi bardziej? Goździki? A, czyli będzie taka zimowa, co? Jeszcze styczeń, luty, no to babcia rozgrzeje. To co, goździki, cynamon, skórka z jabłka, trochę róży. Każdy, kto ma już miseczkę i łyżkę, podchodzi do stołu i nabiera sobie 10. No wy macie kubeczki, w kubeczkach trudno mieszać. Polecam poczekać, aż będą gotowe herbatki i poluźnią się talerzyki, bo w kubeczkach się nie wymiesza, wiecie? Słuchajcie, macie dodatki, tak? Świetnie. To teraz nabieramy do tego herbaty. Nabieramy 10 do 12 łyżek herbaty. Herbaty są dwie, jest herbata zielona i herbata czarna. Zwracajcie uwagę, której nabieracie. I dodatki. Dodatków nie dajemy za dużo, żeby herbata była smaczna, ale żeby nadal było czuć, że jest to herbata, a nie susz owocowy.
Co do goździków dodajemy?
Anyż, cynamon, skórka z pomarańczy, suszone jabłko, żurawina.
Przepraszam, co to jest?
Skórka pomarańczowa. Myślę, że bardzo fajna kompozycja. Słuchajcie, czy ktoś jeszcze chce płatków róży, bo mamy troszeczkę tutaj takich wolnych.
I pani, która...
Można dodać, będzie pięknie wyglądać ten nagietek i w szklance, i w mieszance, nie? Myślę, że spokojnie 3 łyżeczki można dodać. A co byś jeszcze chciała dodać? Bardziej taka by była orzeźwiająca herbatka, czy rozgrzewająca? To na przykład jest dzika róża, ona ma dużo witaminy C, a to jest hibiskus i on będzie taki kwaskowaty dawał posmak. A to jest, nie, to jest anyż.
Mieszaj, a ja idę po słoiki.
I on będzie taki rozgrzewający, tak pasuje do goździka. A jeżeli ktoś chce, spróbujcie sobie zrobić herbatkę owocową, czyli herbatkę z tych dodatków. Co można dać do herbatki owocowej? Hibiskus, dzika róża, czarna porzeczka, jarzębina, te kandyzowane owoce, ananas, papaja, dodatki typu haber, typu nagietek. Można po prostu zrobić mieszankę wieloowocową. I się zorganizować. Słuchajcie, czy ktoś już ma gotową herbatkę? Okej, to pani w drugim końcu sali jest pani, która ma... O, tam panie do was machają. Panie rozdają woreczki. Każdy od pań dostaje woreczek, tasiemkę, etykietę, na której piszemy nazwę naszej herbatki. Może być na przykład herbatka rozgrzewająca, a może być herbatka dla babci i dla dziadka. Piszemy skład i piszemy datę produkcji. Dzisiaj mamy 18 stycznia 2023.
Kiedy tata i mama są zajęci od rana, kiedy smutno mi i nie wiem, czym mam zająć się, Ja do babci i dziadka szybko biegnę, bo wiem, że najlepsza na nudę jest gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa. Gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa. Wtedy babcia i dziadek to pomysłów dostatek, uspokoją mnie, bo bajek znają chyba 100. To najlepsza jest sprawa, gdy się klei zabawa i na nudę jest lekarstwo to. Gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa. Gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa. Gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa. Gorąca herbatka u babci i dziadka, malinowa, cytrynowa, herbatka zawsze zdrowa.
Pozdrawiamy wszystkie babcie i wszystkich dziadków. Kochamy Was.